Cześć! Zapraszamy Was dzisiaj na Pokemon Tag, do którego dostałyśmy nominację od Asi i Gosi z TuCzyTam. Bardzo za nominację dziękujemy, bardzo się ucieszyłyśmy, także z przyjemnością teraz nagrywamy.
Tak, lubimy tagi. Chociaż pytanie, Natalio, czy ty oglądałaś Pokemony?
Żadnego.
Ja też nie. Jakoś nigdy nie wciągnęłam się w Pokemony, ani w tę grę, która potem była.
Ani w szukanie Pokemonów.
Jakoś tak, ominęła mnie ta, ominął mnie ten szał Pokemonów, ale oczywiście tak zrobimy. I z góry przepraszam, jeżeli przeczytamy jakieś <laughs> nazwę jakiegoś Pokemona źle, po prostu no nie wiemy. Poprawcie nas. No dobra, pierwsze pytanie.
Okej.
Początkowy Pokemon. Jaka książka zapoczątkowała twoją miłość do czytania?
To ty najpierw odpowiedz, ponieważ ja się wstydzę trochę swojej odpowiedzi.
No to ja mam Tajemniczy Ogród i Małą Księżniczkę Frances Hodgson Burnett. Pamiętam, że to było lato, chyba po trzeciej klasie podstawówki i wtedy właśnie leżałam sobie na kocyku, na trawce i czytałam te książki i po nich to już musiałam czytać dalej. No.
Fajnie, super książki.
Tak, tak. Oczywiście dzięki mojej mamie, bo nie sięgnęłam, więc tutaj gdyby nie moja mama, to pewnie bym tak nie czytała książek teraz.
Pozdrawiamy mamę.
Która w ogóle nas ogląda zawsze też <laughs> i komentuje, tak.
Tak, tak.
No to mów, co ty?
Słuchajcie, zbierałam się tak długo, bo wstydzę się do tego przyznać, ale um, moja pasja do czytania zaczęła się rozbudzać mniej więcej, kiedy miałam jakieś dziesięć jedenaście lat. I książkami, które bardzo lubiłam i po które często sięgałam, były Harlekiny. Dzisiaj już tego, dzisiaj już nie czytam Harlekinów, um, ani żadnych innych romansideł. Um, no tak, no tak miałam wtedy. Bardzo je lubiłam, były to proste historie o miłości.
No. No, oczywiście.
Tak. A, a innymi książkami, które naprawdę kochałam ponad wszystko, była to saga o ludziach lodu.
Mm.
I powiem wam, że miałam koleżankę, która właśnie miała wszystkie tomy tej sagi i po prostu często się z nią umawiałam właśnie po to, żeby za każdym razem mogła mi przynieść kolejnych pięć tomów. Nasza przyjaźń niestety dobiegła końca po tym, jak już przeczytałam sagę o ludziach lodu.
<laughs> Pewnie dlatego właśnie. <laughs> Dobra, dwa. Pikachu. Kultowy klasyk na zawsze w twoim sercu. I ja mam Trzech Muszkieterów Aleksandra Dumas. Książkę, którą też przeczytałam dość yy, wcześnie i pamiętam, że yy, zawsze jak ją czytałam, to wyobrażałam sobie różne sceny z niej, ale z udziałem muszkieterki. I zawsze chciałam, żeby tam była jakaś postać kobieca i pamiętam właśnie przed snem wymyślałam sobie to samo, tylko odgrywałam jeszcze raz na przykład z, z kobietą.
Hmm.
Hmm. Już taka świadoma byłaś wtedy.
<laughs> Nie wiem, skąd mi się to wzięło, ale no zawsze tak. Oczywiście ja zawsze byłam główną bohaterką, no. Wiadomo.
Jasne. Okej. Ja mam tutaj portret damy Henry Jamesa i zdecydowanie nacisk na książkę, nie na film, ponieważ była również ekranizacja z Nicole Kidman, natomiast moim zdaniem niezbyt, niezbyt udana i taka dosyć ślizgająca się po powierzchni, a książka jest naprawdę świetna.
Hmm. Trzy. Zubat. Książka, która cię nie interesuje, bo jest wszędzie. Ja mam tutaj Syrenę i panią Hancock, Imogen Helmsgower. Niedawno ta książka ukazała się w Polsce. Ja o niej słyszałam już w zeszłym roku, kiedy była nominowana do Women's Prize for Fiction i wtedy bardzo wiele booktuberek anglojęzycznych ją recenzowało. Jakoś w ogóle mnie nie przekonały wtedy te recenzje do tego, żeby po nią sięgnąć i nadal jakoś nie mam zbytnio ochoty, więc... A jest wszędzie, bo ma tak piękną okładkę, że wszyscy ją fotografują i wrzucają na Instagram.
Mhm. Ciekawe, ciekawe. Ja tutaj sobie wpisałam Lincolna w Bardo, którego sięgnęłam tylko, po którego sięgnęłam tylko i wyłącznie dlatego, że przyszło zamówienie w bibliotece mojej, gdzie sobie właśnie zarezerwowałam tą książkę. Natomiast w ogóle nie miałam ochoty jej czytać, no i przyłożyło się potem to na moje wrażenia z lektury, że rzeczywiście nie były najlepsze.
No i nie skończyłaś.
I nie skończyłam.
Ditto. Książka, która przypomina ci wiele innych, ale i tak ją kochasz. I mamy tutaj niekonkretną książkę, ale Natalia podsunęła, żeby to był gatunek. Kryminał.
Tak.
Tak?
Mhm. Chociaż ja sobie wypisałam też trzech autorów, ponieważ wszystkich, wszystkie ich książki są tak naprawdę do siebie podobne. E, więc jest to na przykład Zygmunt Miłoszewski e, ze swoimi właśnie historiami o prokuratorze Szackim. E, mam tutaj Dana Browna i mam tutaj również Edith Wharton, która we wszystkich swoich książkach pisała o przedstawicielach wyższych klas, o ich tradycjach i o ich właśnie trudnościach życia codziennego.
Hmm. A ja do kryminału dodam jeszcze Jo Nesbø. No bo to też takie wszystko bardzo podobne.
Mhm.
Pięć. Snorlax. Książka, której wciąż nie zaczęłaś ze względu na objętość. Ja tutaj mam trylogię Elżbiety Cherezińskiej. To jest cykl Odrodzone Królestwo. Tam są trzy takie wielkie tomiszcza. I ja po prostu wiem, że jak zacznę, bo bardzo lubię styl tej pisarki, jak zacznę, to po prostu chyba nie skończę, dopóki nie skończę. <laughs> Więc może też dlatego.
Mhm.
A tam naprawdę chyba każdy tom ma dziewięćset stron, więc...
Wow.
Hmm. Też ile czasu musi zabierać napisanie tych książek i potem ich redakcja.
Jasne.
I...
I się też bardzo szybko czyta i tam dość czcionka jest duża, więc to, no ale zawsze to.
Okej. Ja mam drugą płeć, Simone de Beauvoir. Tak naprawdę marzec jest właśnie idealnym miesiącem, żeby po nią sięgnąć, więc może chociaż zacznę. Ale to też jest dosyć spora cegła.
Jasne, myślę też, że nie ma co czytać tego naraz, bo to trzeba przetrawić i przemyśleć.
Tak, tak, tak. Mhm.
Sześć. Gengar. Książka, przez którą zarwałaś noc. I ja nie mam tak, że czytam książki po nocach, albo że na przykład wieczorem i mnie one trzymają w napięciu, ale wybrałam tutaj książkę, przez którą nie mogłam spać. I jest to Księga Joda Henry'ego Kuttnera. To są opowiadania grozy, yy, takie osadzone w świecie Cthulhu. I naprawdę, jak je przeczytałam, to potem każdy odgłos, na przykład, nie wiem, spadającego czegoś z półki przyprawiał mnie o dreszcze i nie mogłam spać.
No nie, nie dziwię się, jeżeli ci rzeczy z półek spadały w nocy.
Także
<laughs>
nie, no chodzi mi o... No dobra, wiecie o co chodzi. Co, cokolwiek, co, jakieś szmery. <laughs>
Okej. Okay. Ja mam tutaj dwóch, dwie rzeczy. Kryminały Joanny Chmielewskiej. Pamiętam, że kiedyś zaśmiewałam się właśnie, czytałam w nocy, też przez to spać nie mogłam, no bo się chichrałam.
O.
I... A druga książka to Hrabia Monte Cristo Aleksandra Dumas również.
Mhm.
Piękna, piękna powieść i w ogóle, w ogóle nie czuć, że są trzy tomy.
O, tak. Nie, absolutnie.
Czyta się fantastycznie i świetna rzecz.
Tak.
Okej.
Siedem. Nidoking, Nigoqueen, czyli twoja ulubiona książkowa para. I ja wybrałam Willa i Lyrę, czyli bohaterów z Mrocznych Materii Filipa Pullmana, którzy co prawda mają w tych książkach, nie wiem, po czternaście lat, ale uważam, że ich relacja jest bardzo um, taka zrównoważona. I fajnie jest na początku przedstawione to, jak oni się właśnie nawet nie w sobie zakochują tak świadomie, tylko jak sobie pomagają, jak się wspierają.
Hmm.
Więc to mi się bardzo podobało.
Okej. Okay. Ja miałam tutaj trudność, ponieważ mam wrażenie, że w literaturze obfitują pary, które nie są za bardzo szczęśliwe.
Mm.
Co, przez to też są ciekawsze chyba do śledzenia.
No tak, a ty chyba też nie czytałaś, tak jak ja zresztą, Jane Austen.
Jak nie czytałam?
Czytałaś Jane Austen?
Proszę cię, no oczywiście, oczywiście.
A, widzisz, ja nie. No, bo tutaj, nie wiem, pierwsze takie rzeczy, które przychodzą do głowy, no to są różne pary z Jane Austen.
Lubię, lubię bardzo tak pana Darcy'ego i Elizabeth, ale jest to też tak wybór oklepany, że nie chciałam o nich mówić.
Właśnie.
Więc podam drugi wybór, też oklepany, no ale co zrobić, więc
Ale raczej nieoczywisty.
jest to Katarzyna Kati i Heathcliff z Wichrowych Wzgórz. Czytałam tą książkę po raz pierwszy, jak miałam chyba piętnaście lat. Po prostu ta miłość, nie mogę żyć bez duszy mojej. No, no, działa na wyobraźnię, działała na wyobraźnię piętnastolatki bardzo.
osiem. Rapidash. Super szybka lektura. Ja tutaj wybrałam książkę, reportaż, który bardzo niedawno przeczytałam i jest to A co wyście myślały Agnieszki Pajączkowskiej i Aleksandry Zbroi. Przeczytałam ten reportaż w dwa dni i naprawdę też nie mogłam się od niego oderwać, bo jest bardzo, bardzo ciekawy.
Mhm. Ja wybrałam tutaj Wielkanocną Paradę Richarda Yatesa, książkę, którą czytałam dosyć niedawno. Jest to historia dwóch sióstr, które szukają szczęścia w życiu po prostu i wybierają różne drogi, natomiast no, niestety nie udaje im się osiągnąć spełnionego, spokojnego życia. Ale bardzo fajna historia, polecam.
Dziewięć. No i teraz nie wiem, jak to przeczytać. Eevee, Eve. Seria, której nigdy nie masz dość i śledzisz spin-offy. I ja nie mam takiej serii. Dlatego, że nawet jeżeli chodzi o Harry'ego Pottera, to ja nigdy nie śledziłam tych pobocznych książek, ani z Magii tych zwierząt, ani Przeklętego dziecka nie czytałam. Także nie. Ale powiem szybko, że jestem wielką fanką Marvela i śledzę, oglądam wszystkie seriale i filmy z świata Marvela, które się pojawiają. Wczoraj byłam na Kapitan Marvel i po prostu jestem zachwycona.
Okej.
Mogłam więcej o tym mówić, ale już się powstrzymam.
To może kiedyś zrobimy osobny odcinek, co? W którym popowiadasz o swojej pasji. A ja będę siedzieć i potakiwać. <laughs> Okej. Ja tutaj wybrałam um, książki, które czytałam jako nastolatka, ponieważ dzisiaj nie mam takich historii, które bym tak śledziła. Była kiedyś taka seria o siostrach bliźniaczkach i te książki nazywały się Sweet Valley High. Był też serial telewizyjny, może pamiętacie. I przypomniało mi się, że kupowałam też książki Beverly Hills.
O, były książki?
Były książki też.
O, wow.
Natomiast książki chyba były na podstawie serialu.
A, okej.
Natomiast chłonęłam i filmy, i książki.
Mhm.
Bardzo lubiłam tych bohaterów. Tak.
Mm.
dziesięć. Magikarp. To w ogóle mi się kojarzy ze świątecznym karpiem.
No, no.
Książka, która była zaskakująco dobra. I mam e, autora Khaleda Hosseiniego i jego dwie książki Chłopiec z latawcem i Tysiąc wspaniałych słońc. Ja po prostu jak czytałam te książki, to nie spodziewałam się, że one będą aż tak dobre i aż tak mo- mocno mnie wcisną w fotel.
Mhm.
O, polecam Wam, naprawdę. Nie mówiłyśmy jeszcze w ogóle chyba o tych książkach tutaj na kanale.
Nie.
Ja je też czytałam już jakiś czas temu, ale naprawdę polecam.
Mhm. Okej. A ja tutaj wybrałam Zimną Górę Charlesa Fraziera. To jest książka, na której nakręcony został oscarowy film z Nicole Kidman, z Judem Law, z Renée Zellweger, która dostała Oscara za tą rolę. I ja przeczytałam książkę już po obejrzeniu filmu, a mimo to książka zrobiła na mnie ogromne wrażenie.
Mm.
Tak, świetnie napisana, odniesienia do Odysei.
O, o, super.
No, tak, także bardzo polecam.
jedenaście. Legendarny Pokemon. Popularna książka, której lektury nie możesz się doczekać. I to jest Kirke Madeline Miller. Książka też, która była wielokrotnie fotografowana i pokazywana na Instagramie, bo ma przepiękną okładkę, jest pięknie wydana. Ja ją dostałam na święta. Inaczej pewnie bym po nią nie sięgnęła, ale skoro już jest na mojej półce, to bardzo jestem jej ciekawa. Tym bardziej, że też opinie są dość sprzeczne, różne na jej temat, także zobaczymy.
Okej. A ja tutaj mam Małe ogniska Celeste Ng, ponieważ właśnie dostałam informację, że ta książka już na mnie czeka w mojej bibliotece, więc już niedługo zacznę ją czytać. Słyszałam, że jest ona podobna bardzo do y, Małych Kłamstewek.
O!
Tak, podobno.
Tak?
Mm, których nie czytałam, oglądałam tylko serial H B O i bardzo mi się podobał, więc jestem ciekawa tej powieści.
Hmm, ciekawe.
Pamiętam, że ona była niesamowicie długo na szczycie listy bestsellerów New York Timesa.
Ja z kolei jestem bardziej ciekawa jej debiutu, bo ona była na amerykańskim booktubie bardzo właśnie szeroko omawiana ze względu na swoją pierwszą książkę, Wszystko, czego ci nie powiedziałem, czy nie powiedziałam, bo to nie wiem, kto tam mówi kto, ale ta książka nie, nie była przetłumaczona na polski.
Mhm. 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 Mhm.
Jestem ciekawa, czy właśnie te Małe ogniska by nie były tak popularne ze względu na ten dobry odbiór tej pierwszej książki i poszła, poszły takim, taką, taką falą.
Ale już jest przetłumaczona, wiesz o tym.
Nie, wydaje mi się, że tak, jest już?
Jest już, tak, tak, już widziałam w bibliotece, widziałam właśnie, że jest.
O, o, super. No to bardzo fajnie. To jak przeczytasz Małe ogniska, to nam powiesz, czy fajnie pisze, to wtedy będziemy <laughs> mogli wiedzieć tak.
Wiedzieć, tak, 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 jasne.
Czy... dwanaście. Mew? Mew?
Kolekcjonerskie wydanie, które chcesz mieć. No i to jest ilustrowany Harry Potter. Już wam kiedyś pokazywałam e, te książki i to jest na pewno seria, którą chciałabym mieć w całości. Te ilustracje są po prostu przepiękne i można na nie tylko na ilustracje patrzeć godzinami.
Mm. Okay. Ja w zasadzie nie mam żadnej książki, którą chciałabym tak bardzo zdobyć, ponieważ jedyna książka, która mi się naprawdę podobała, jej wydanie z takimi pozłacanymi stronicami, twarda okładka, to był Portret damy, angielskie wydanie Henry'ego Jamesa, no i mam już tą książeczkę. Jest bardzo ładna.
O.
Mimo tego, że czytałam tą książkę chyba z pięć razy, ją maltretowałam, to kupiłam właśnie sobie ładne wydanie, żeby mieć.
trzynaście. Poke Egg. Debiutancka powieść, którą się ekscytujesz. I u mnie to jest tak, że ja się tą książką ekscytuję, ale nie dlatego, że na przykład bardzo chciałabym ją przeczytać, tylko dlatego, że jej autorką jest aktorka, główna odtwórczyni głównej roli serialu Jessica Jones Marvela, Krysten Ritter, i tytuł tej książki to Bonfire. Wydaje mi się, że nie jest przetłumaczona na e, polski, ale była pozytywnie odebrana w Stanach Zjednoczonych i takie recenzje były dość przychylne. Jest to, to taki chyba trochę kryminał, sensacja. No i bardzo się cieszę też, że aktorzy nie zajmują się tylko aktorstwem, ale też na przykład piszą książki. Super.
Mm.
W ogóle ta aktorka jest super.
Okej, obejrzałam jeden odcinek po twojej rekomendacji, no ale jakoś...
Ja wiem, nie spodobał ci się.
No, e, dobrze, a ja tutaj sobie wpisałam e, Angie Thomas, e, autorkę książki The Hate U Give, Nienawiść, którą dajesz, którą czytałam całkiem niedawno i bardzo mi się podobała. E, książka skupia się na temacie rasy i problemów rasowych w Stanach Zjednoczonych i bardzo żałuję, że takich książek nie było, kiedy ja byłam nastolatką, a przynajmniej nie było w Polsce wtedy.
Hmm.
Uważam, że świetna powieść dla młodzieży. Jeżeli macie nastoletnie dzieci, to warto im sprezentować.
czternaście. Lure Module. Auto by author. Czyli o co chodzi? Chodzi o <laughs> autorów, których będziemy kupować i czytać bez względu na to, co napiszą. Czyli wszystko jak leci.
Czyli mi- miłość do grobowej deski z naszej strony.
I tak, tak. I z mojej strony jest to Ewa Winnicka. Nie czytałam chyba tylko Londyńczyków, no i tej najnowszej książki Głosy, ale bardzo lubię Ewę Winnicką, naprawdę. I udało mi się kiedyś jej autograf nawet zabrać na targach książki i jest taką ciepłą, naprawdę przemiłą osobą, także uwielbiam.
O, o. Nie, mów, nie mówiłaś mi o tym wcześniej?
Nie? Może teraz jak będą targi, to ona też będzie. Pójdziemy.
Zataiłaś tą informację przede mną.
Przepraszam.
Dobrze, dobrze. Dobrze, ja sobie tutaj wpisałam Katarzynę Tubylewicz. Bardzo podobały mi się jej książki i reportażowe, i jej powieści, i jest ona świetną tłumaczką książek Michael Axelsson. Także na pewno przeczytam cokolwiek napiszę.
Mhm.
I też się bardzo rozwija.
Tak, tak, ale też jest w ogóle cudowną osobą. Ja też ją widziałam na żywo. Kiedyś z mamą byłyśmy w kawiarni e, Big Book Cafe e, na ulicy Dąbrowskiego w Warszawie i tam było organizowane właśnie takie spotkanie z nią, jak opowiadała o Skanii, o regionie szwedzkim e, i nawiązywała do różnych książek właśnie pisarzy szwedzkich, którzy swoje, których akcja była osadzona w Skanii i to było też super.
Mówiłaś mi o tym akurat.
Ach, uff.
Tak, jeszcze sobie tutaj wpisałam um, Michaela Cunninghama.
Mm.
Miałam taką fazę na niego po przeczytaniu godzin, że czytałam wszystko, co napisał wcześniej, i potem kupowałam sobie jego kolejne e, książki, e, czy książkę. E, I bardzo ten, bardzo mi się pod... bardzo mi się podobało, no chyba nie tak bardzo jak godziny, szczerze mówiąc.
Mhm.
No i też sobie przypomniałam, że znowu Jennifer Egan też jest taką autorką, której wszystkie książki na pewno przeczytam prędzej czy później.
Mhm.
Tak.
piętnaście. Serwer padł. Zapowiedź, na którą czekam od wieków. A, to ja. Ja nie czekam na jakąś konkretną zapowiedź, ale czekam na przykład, że będą w Polsce tłumaczone książki na przykład Sary Moss, albo innej brytyjskiej autorki Alice Smith, albo Kamili Shamsi.
Mhm.
Także na to czekam, jeżeli na coś czekam.
Ja muszę wam powiedzieć, że przy tym pytaniu Dagmara musiała mi powiedzieć, na co ja czekam. Więc ja czekam bardzo na kolejną powieść Chimamandy Adichie oraz czekam na kolejną powieść również Eugenidesa.
Hmm.
Tak.
Tak, Adichie też jest zresztą autorką, którą czytasz od deski do deski, <laughs> więc mogłaby tutaj pewnie więcej w innych kategoriach też się pojawić.
Tak, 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 zdecydowanie. Tak.
No dobra, nominacje zapomniałyśmy sobie zapisać.
Tak, tak.
Tego tagu nominujemy
Zabukowaną.
i panią Anię z kanału Czytam i Piszę.
I to wszystko?
O, niech się rozwija dalej. Tak jak wszystkich od razu my nominujemy, to potem nikt nie, nie będą mieli kogo nominować.
No dobrze. Więc bardzo za Was zapraszamy.
Tak, dziękujemy, że nas oglądacie, że komentujecie. Oczywiście zachęcamy Was też do zabawy i wpisujcie swoje typy do tych wszystkich kategorii.
Jak najbardziej, tak. Jeszcze się pochwalę, że od jakiegoś tygodnia mam własnego Instagrama.
Tak.
Tak. Więc też zapraszam.
Także w opisie jest yy, login Natalii, szukajcie jej.
Jest już?
Tak?
O, fajnie.
<laughs>
Także do zobaczenia wkrótce.
Cześć!
Cześć!